Kiedyś stary rabin zapytał swych uczniów, na podstawie czego można rozpoznać dokładnie chwilę, w której kończy się noc, a zaczyna dzień. Może to jest ów moment, gdy można już łatwo odróżnić psa od owcy, powiedział jeden z uczniów. Nie, odpowiedział rabin. A może gdy można odróżnić drzewo daktylowe od drzewa figowego? Nie, powtórzył rabin. A więc kiedy? Spytali uczniowie. Wtedy, gdy patrząc na twarz jakiejś osoby, rozpoznajesz w niej siostrę lub brata. Nie wyszło to rozpoznanie kapłanowi i lewicie, którzy w przypowieści Jezusa o miłosiernym Samarytaninie na drodze z Jerozolimy do Jerycha spotkali człowieka pobitego przez bójców. Każdy z nich zobaczył go i minął. Swego brata rozpoznał w nim Samarytanin. To jego wrażliwość i osobista empatia i zatroskanie o dalsze losy uratowały ludzkie życie. Tę przypowieść Jezusa można również przedstawić we współczesnym epilogu. Pewien człowiek wpadł do studni, z której nie mógł się wydostać. Jakaś osoba o dobrym sercu, która przechodziła tamtędy, powiedziała: bardzo mi przykro z twego powodu. Uczestniczę w twoim nieszczęściu. Człowiek zaangażowany w sprawy społeczne, przechodząc obok studni, powiedział: to logiczne. Prędzej czy później ktoś musiał tam wpaść. Przechodzący tamtędy kapłan rzekł: cóż, bracie, w tej sytuacji pomodlę się za ciebie. Człowiek pobożny rzekł: sposób, w jaki się znalazłeś w studni, zastanawia mnie. Smutna osoba stwierdziła: moja studnia jest gorsza. Humorysta zaśmiał się i rzekł: wypij kawę, to cię podniesie na duchu. Optymista powiedział: mógłbyś czuć się gorzej. Pesymista dorzucił: osuniesz się jeszcze dalej.
Tylko Jezus, widząc człowieka, podał mu rękę i wyciągnął ze studni. I odtąd pozostali przyjaciółmi na zawsze. Ten kalejdoskop ludzkich postaw śmieszy i przeraża zarazem. Z drugiej strony pozwala nam zauważyć, że obok szerokiej drogi, którą płynie strumień życia ludzi silnych, zdrowych, aktywnych, zapatrzonych w swoje doraźne cele, jest również ścieżka tych, którzy są pozornie wyłączeni z powszechnego nurtu. Może osób chorych, samotnych, bezdomnych. Ścieżka ta przypomina tym, u których dążność do zdobywania dóbr doczesnych rodzi pragnienie wiecznego niedosytu, że tak naprawdę nigdy nie znajdą zadowolenia w rzeczach zwyczajnych, jeśli nie doszukali się wpierw tego pragnienia w zdobywaniu wartości wyższych, duchowych. Ponieważ właściwą miarą człowieczeństwa jest Chrystus, w jedności z którym również miłość bliźniego przestaje być dla człowieka problemem. Bo blask nowego poranka, światło Jego zmartwychwstania wciąż na nowo po dziś dzień rozdziela noc od dnia i sprawia, że patrząc na twarz drugiego człowieka, możemy rozpoznać w nim siostrę, brata. W tym spojrzeniu zawarte są największe potrzeby świata, które przełożone na język codziennego życia domagają się po prostu trochę więcej uprzejmości, mniej chciwości. Trochę więcej dawania, mniej żądania, trochę więcej uśmiechu, mniej grymasów, trochę mniej kopania w leżącego na ziemi, trochę więcej my, trochę mniej ja, trochę więcej śmiechu, trochę mniej płaczu, trochę więcej kwiatów na drodze życia, trochę mniej na grobach. Miłujmy naszych bliźnich, jak siebie samego.